No dobra, zobaczę ten film, ma trzy minuty. Jest mi trochę wstyd, ale pokażę.
Rusza konkurs. Musicie zebrać cztery naklejki z naszych dowolnych produktów, żeby mieć szansę wygrać udział we wspólnym.
A to jest najśmieszne, bo na początku jest reklama, a potem w poprzednim odcinku jest przez czterdzieści sekund, czy nawet pięćdziesiąt. Czy ten film realnie miał dwie i pół minuty? Wuja brał udział w tej produkcji. Dobra, ocencie umiejętności aktorskie. Niestety miałem bardzo mało tekstu, ale mimikę twarzy, gestykulację. Proszę zobaczyć.
Załatwione, mój panie.
Nareszcie.
No i co my teraz zrobimy? Gdzie będziemy mieszkać?
Czemu mówisz jak Maciek?
Nie wiem, tak jakoś.
Spokojnie, Julka z Maćkiem zaraz wrócą, tylko ciekawe, dlaczego chcieli jechać sami.
Ej, patrzcie, kto tam biegnie!
Nie, muszę wam coś powiedzieć, kur...
Nie uwierzycie, co się stało.
Co?
Nie uwierzysz.
No to może powiedz, to się przekonamy.
Ale wy nie rozumiecie.
No co?
To Nitro kupił nasz dom.
On to planował od dawna. Musimy iść!
Ale mieliśmy czekać na Maćka i Julkę!
Nieważne! Nie mamy czasu, idziemy!
Siku mi się chce.
Co?
Co?
To ty!
A to ty!
To on!
A to ja!
To ty!
Już tu nie mieszkacie, wyjazd mi stąd!
Umowa nieważna! My oddajemy ci pieniądze, a ty oddajesz nasz dom. Gdzie jest ten milion?
Julka i Maciek je wzięli!
Nie gadaj!
Czemu ty to zrobiłeś? Czemu kupiłeś na... Czemu ty nam to robisz?
Myślę, że wam nie powiem i raczej już się nie dowiecie.
Dlaczego? O co chodzi?
Bezczelność!
Ale ładna pełnia, Karolu.
O ja pierdolę, wilkołak!
Mam talent aktorski czy nie?
Nie? Tragedia? Mhm. Mhm. Tak? Ty tak? Oni nie. Nie, tak szczerze, jak ja zagrałem? Musiałeś się przejść po pokoju z cringe'u?